Wyobraźcie sobie, nalegać w Jordanii, żeby zapłacić za coś.
Come and see by yourself. We are not bad people.
Powiedział, że to jest prezent dla mnie, żebym go pamiętała dobrze i żeby trochę zmieniły się te historie internetowe i żeby było więcej o tym miejscu i o jego przodkach. Tak to powiedział. Jest szósta i to jest ten dzień, kiedy idę zwiedzać Petrę, czyli jeden z siedmiu cudów świata. Jestem tutaj też z Nadią, którą wczoraj poznałam na dachu hotelu i stwierdziłyśmy, że będzie nam przyjemniej razem się przejść. Naczytałam się, że warto tutaj przyjść rano i być jednym z pierwszych. Po pierwsze po bilet, a po drugie uniknąć tych największych tłumów. Oprócz nas <laughs> nikogo tutaj nie ma. Dosłownie kilka osób, także na pewno warto było wstać. Fajnie jest zobaczyć też tą zmianę, jak jest taki półmrok, jak będzie się pojawiać słońce, ale jeszcze jest ciemno i poczekamy na wschód słońca.
صباح الخير شباب. Gonna go up six. Six.
Tak jak widzieliście, tak to się właśnie odbywa. Tutaj panowie podchodzą i mówią, że tam jest miejsce, to słynne miejsce, z którego robi się zdjęcie na dywanie i widać wtedy skarbiec z góry. Oczywiście powinno być to za darmo i jest to totalnie nielegalne, co oni robią. Zastawiają drogę i dopiero wpuszczają, żeby tam wejść i negocjują cenę. Władze terenu Petry po prostu z tym nie walczą i ludzie płacą.
وبدكم تطلعوا؟
Ja tam nie zamierzam iść w ogóle, dlatego że wiem, że są też inne fajne miejsca, z których można sobie <laughs> zrobić zdjęcie i nakręcić i uważam, że wspieranie tego to nie jest dobra rzecz.
Morocco, Algerian? المغرب. أهلا وسهلا.
Jest jeszcze zimno, więc zakładam kaptur, ale już jest o wiele jaśniej. Minęło jakieś pół godziny, odkąd tu przyszłyśmy i już robi się coraz więcej osób, które tutaj wołają właśnie do robienia tych zdjęć i żeby być przewodnikiem. Już tutaj widzicie, wokół mnie się kręcą i będą namawiać, ale moja koleżanka, która jest z Maroka, jest <laughs> naprawdę niezłą tarczą, dlatego że to jest kraj, który z jakiegoś powodu oni bardzo lubią i są bardzo mili dla niej. Jak ona tylko powie raz, że czegoś nie chce, to tak jest. Także naprawdę bardzo się cieszę, że jestem tutaj z nią. Ogólnie jak się mówi stanowczo, że się czegoś nie chce i się idzie dalej, to, to da, można dać sobie tutaj radę. Myślę, że jakbym była sama, to też byłoby spoko.
Oprócz psów jest też bardzo dużo kotów, które tutaj mieszkają. Ludzie wyciągają powoli jedzenie, więc zaczęły się tutaj pojawiać. A jeżeli chodzi o wielbłądy i używanie zwierząt dla ludzkiej przyjemności, to wiecie, co ja o tym myślę. Oczywiście tego nie popieram. Ludzie robią to dla zdjęć, o ile takie wejście na wielbłąda do zdjęcia, myślę, że nie robi im wielkiej krzywdy, jeśli dobrze je traktują, ale takie przejażdżki, bo można tutaj przyjechać na koniach, no to uważam, że po prostu jest zbędne.
Hand. Second hand.
Także jeżeli macie siłę, zdrowe nogi, lepiej się przejść. A tędy się wchodzi na to słynne, płatne miejsce. I tam widać, w tym miejscu jest ten dywanik, na którym dużo ludzi robi sobie zdjęcie.
Go, but make it make it famous and then say something not nice.
And there's tea also.
Uh, We hope to say some.
Say the good thing. No, always we are the good thing.
I will say only nice things.
Yeah.
You are welcome, my friend.
<laughs>
There's tea, you could have tea also in my place.
You are welcome.
But actually I'm surprised really because there are many bad stories about you guys.
You know, I, I, I could tell you that.
That's the media, you know,
I know there's something bad right about us in, in Instagram or whatever, but we didn't care.
Yeah.
This is only people who is jealous from us and making this page to destroy our names and the Bedouin here.
to remove our culture in same times.
Yes, and I think that's a game from governments or somebody working with the government to destroy the name of the Bedouin who live in Petra.
Yeah. For example, like Petra Museum. If you go to Petra Museum, you don't find anything they prove uh, where, from where we are come. And my tribe is six hundred years in this place, you know.
Mm-hmm.
And I, I am the one they still until now in Harun Mountains with my parents in the caves. They, they, they move uh, from uh, nineteen eighty-five, they moved from the caves to the village.
Yeah.
You know, the government, they moved them and the UNESCO side.
Yeah.
But there is many agreement. We could work in Petra from UNESCO side, the heritage, and we protect our culture.
Yeah.
But when you go to Petra Museum, you don't find anything they speak about my tribe.
They doesn't want to say to make anything story of the Bedouins. They want to destroy just the name of the Bedouins, to take the Bedouin out of Petra and not let us to work inside Petra. But I'm sorry, we're not allowed no one to take us out. We exist here before six hundred years ago. And that's the land of our grand-grandparents.
Yes, yeah. Also, you know, like this viewpoint, it's our idea. And Petra is still virgin, no activity. And if they share our idea, you know, we could make little money and we could share it, you know. Especially Ticket of Petra is not come for us. It's going most of the money for other company. I want to have say one thing. I have a little story when I was thirteen years, when I was with tourists. You know, I know the tourists before I know my mother, you know. I was broken the Petra stones and they sell it for tourists. And they say, it's just one, number one, one. You know, just, I don't say one dollar or one J D. And many tourists, they support me, one hundred, ten dollars. I believe in these stones, they will survive me. And, you know, there is many, many things we, we need to do it in our place. But I feel sorry about the way of The media and, you know.
Yeah.
Who write about us anything bad story or bad things, let them enjoy it.
Yeah.
But if you want the real, come and see by yourself. We are not bad people.
These guys are amazing.
To był długi wykład. Zobaczymy, jak to się potoczy, ale powiedział, że nie będzie chciał od nas pieniędzy, bo nie chciałby, żebyśmy straciły ten widok. Także idziemy na to słynne miejsce.
Now we will start climbing.
Wait here.
Oh my God.
Take your time, but please hurry up.
Thanks.
I like that sentence. Take your time, <laughs> but please hurry up. <laughs>
You know, you, uh, some tourists, they love to make little uh, crazy hike, you know? Yeah.
I'm the one. <laughs>
Petra is around like sixty kilometers squares. It's a very huge city. You know, tourists, they love this view because, as you see, it's amazing uh, spot over there.
Yeah. Wspinamy się.
So far, so good.
Mam takie, wiecie, przeczucie, że to jest trochę pod filmy, dlatego że nas mocno wypytali, że mamy kanał na YouTubie i troszkę może chcą tą złą sławę zmienić, żeby to poszło w świat. Naprawdę są bardzo mili, ale wiecie, jak się jeździ po takich krajach jak Jordania, to naczyta się człowiek takich historii. Ja zawsze, zawsze mam takie z tyłu głowy, żeby nie do końca ufać, wiecie. Też to jest taki chyba polski styl bycia, tak mi się wydaje.
Yeah, yeah.
Ale widok rzeczywiście jest niesamowity. Wygląda to fantastycznie.
That's my shop, you know. I, I'm the first one they built it. And you know, imagine it was a lot of stones here. I dig in, work it. No one come here. And then one, one tourist, his YouTuber, he come here and they, they, they love the place and it's got more famous. Here your tea, please.
Thank you. A więc wylądowałyśmy na słynnym <laughs> balkonie, punkcie widokowym. Pijemy herbatkę.
Yeah.
Zdróweczko.
This is the, the Arabic way.
Like this. Okay. Instagramerka w pracy. I said Instagrammer at work.
<laughs> Yes.
Okay, now we're gonna put the headscarf, uh, the Jordanian headscarf, red and white. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nice.
Yeah, I like it. Thank you.
Enjoy.
Be careful here. Grupa Polaków, z którą przed chwilą gadałam, było ich pięć albo sześć osób, wynegocjowali wejście tutaj za piętnaście. Ale są mili ogólnie, nawet jak negocjują, czy jak już tutaj pijecie herbatę, zapłacicie, to, to naprawdę spoko. Jakby te historie są trochę przesadzone, ale może po prostu zdarzyły się ludziom, którzy po prostu sobie nie radzą w takich warunkach stresu, gdzie trzeba negocjować czy odmówić i powiedzieć stanowcze nie. Także <laughs> polecam się tego nauczyć. Nie mogę się doczekać, co będzie dalej, bo to nie jest jedyna atrakcja tutaj. Będą jeszcze przepiękne inne budynki, które są wykute w skale. Ale przed nami długa droga, bo tutaj można naprawdę zrobić taki porządny hike, nawet dwadzieścia kilometrów. A my po to właśnie wstałyśmy, żeby tutaj zobaczyć jak najwięcej. W ramach tego, że byli dla nas tak mili, bo i tak chciałam sobie kupić tą chustkę, to powiedziałam, że kupuję ją od niego i powiedział, że mogę zapłacić później. Teraz nie wiem w ogóle, gdzie on jest i nie zapłaciłam za tą chustę, także <laughs> naprawdę olali nas. I ja muszę szukać Jordańczyka, żeby mu zapłacić. Czujecie to? Czy to się w ogóle zdarza? Się nie zdarza, no. Jak? No, no, thank you. Nie uwierzycie, <laughs> to poszło dalej. Znalazłam go, chciałam zapłacić. On powiedział, że to jest prezent od niego, bo robię dobrą robotę, że pokazuję jego miejsce, miejsce jego przodków. Bardzo chciałam mu zapłacić i <laughs> wyobraźcie sobie, nalegać w Jordanii, żeby zapłacić za coś. Chodziło o piątaka za chustę. Powiedział, że to jest prezent dla mnie, żebym go pamiętała dobrze i żeby trochę zmieniły się te historie internetowe i żeby było więcej o tym miejscu i o jego przodkach. Tak to powiedział. Także no, ciekawie. Na pewno się tego nie spodziewałam.
My camera is.
Okej.
Bye bye.
Thank you very much.
Have a good day.
Have a good day.
Hassan.
Szlaki są oznaczone, także dość łatwo tutaj się chodzi.
المغرب آه، كم عدد الأهداف اللي خسرنا؟ الله عليك. <laughs> You know everything. <laughs> تبارك الله عليكم.
So what he said?
He knew everything about the World Cup, about the uh, like um, all the matches of Morocco.
Siadłyśmy, żeby coś zjeść, ale chyba musimy <laughs> zmienić miejsce, bo on nam nie da. Nie pchaj mnie, ja wiem, że ty chcesz się przytulać. Nie pchaj mnie.
Nadia, jako że <laughs> rozmawia po arabsku, powiedziała, że ta dziewczynka, która tutaj sprzedaje pocztówki tuż za mną, mieszka tutaj. Jaskiń takich jest mnóstwo i one służyły do różnych celów. Niektóre to są domy, a niektóre były na przykład do palenia ciał. Ale zobaczcie na te warstwy kamienia. Wygląda niesamowicie. Idziemy najdłuższą możliwą ścieżką do klasztoru, który jest na samym, samym końcu. Między innymi po to też wstałyśmy wcześniej, nie tylko po to, żeby zobaczyć główną atrakcję bez dzikich tłumów, ale żeby wrócić jeszcze za dnia. Każdy, który teraz wchodzi w okresie takim zimowym, powinien opuścić teren Petry przed zachodem słońca. Myślę, że wyjdzie nam prawie trzydzieści kilometrów. I wyobrażam sobie, że jak jest tutaj gorąco, około czterdziestu stopni, a tak jest w sezonie, to <laughs> nie jest do końca przyjemne. Teraz temperatura jest naprawdę super. Myślę, że jest koło dwudziestu stopni. Jest bardzo przyjemnie. Od czasu do czasu jest jakiś cień. Można siąść i odpocząć. Także bardzo się cieszę, że idziemy tą długą trasą, bo myślę, że to, co czeka na nas na końcu, będzie warte tego. Ja uważam, że warto tutaj przyjść, ale wiecie, że ja lubię chodzić. Może gdyby było te czterdzieści stopni, to bym się nie zdecydowała, ale jeżeli przyjeżdżacie tutaj poza sezonem, to uważam, że warto tutaj przyjść, bo niewiele dochodzi tutaj osób i jest naprawdę przyjemnie. Też coraz mniej tych sprzedawców jest. Ale jeżeli chodzi o ogólne takie podsumowanie Petry, to na pewno polecałabym każdemu, kto się wybierze do Jordanii, przyjechać tutaj, mimo że wejście jest drogie, mimo że mogą Was spotkać różne sytuacje, ale jeżeli umiecie powiedzieć stanowcze nie, z uśmiechem podziękować, to nikt, myślę, że nie będzie Was do niczego zmuszał i te historie są trochę przesadzone, Myślę, że my, Polacy, mamy trochę to we krwi, że trochę bardziej może ogarniamy takie sytuacje i radzimy sobie. Co do tego punktu widokowego, to myślę, że to była wyjątkowa sytuacja, że wpuścili nas tam za darmo ze względu na film i że to będzie płatne miejsce. Myślę, że nie ma co z tym walczyć, po prostu warto wynegocjować, jeżeli to jest coś, na czym nam zależy. Ale <laughs> myślę, że moje doświadczenie było naprawdę no, niezwykłe. Ja na pewno nie zapomnę tego i pewnie o to im chodziło, więc można się dogadać i ogólnie ludzie tutaj są bardzo mili. Ja też mam dzisiaj ciekawą perspektywę dzięki Nadi, która tłumaczy mi, jeżeli ktoś coś dopowiada po arabsku i na przykład teraz jak przechodziłyśmy, to jakaś pani oferowała pamiątki do sprzedaży, kawę i ktoś powiedział po prostu no thank you i się uśmiechał do nich, a ona podobno skomentowała po arabsku, czego się ze mnie śmiejecie. Także niesamowicie jest zobaczyć nieco więcej z kimś, kto rozumie lokalny język. Przewodnik jest to jakaś opcja, a jeżeli nie, nawet żeby tylko zobaczyć to wszystko, to na pewno warto. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że film Wam się podobał i jak zwykle widzimy się w kolejnym filmie.